Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Volkswagen Passat Alltrack, czyli wersja z napędem na cztery koła, z silnikiem diesla dwulitrowym B T D I o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Samochód wyprodukowany w grudniu dwa tysiące piętnastego, zarejestrowany w styczniu dwa tysiące szesnastego. Z przodu mamy te lampy top L E D, felgi aluminiowe dziewiętnastki, jest napis Alltrack, jest duży dach szklany. Samochód bezwypadkowy, zmierzony, sprawdzony. Co jeszcze ma z zewnętrznych rzeczy? No, kamerę trzysta sześćdziesiąt, hak fabryczny, wysuwany, otwierany, chowany. Wiecie, że jak ktoś Alltracka kupował, to to biedy nie było. Zresztą wszystko zobaczycie sobie. W środku czarny metalik. Okej, okej, okej. Z każdej strony, w każdym miejscu warto zerknąć. I teraz tak. Jest bagażnik. Bo jest. O, jest roletka, tutaj ciach, szyny, tu jest jeszcze coś tam w środku schowki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Idziemy do tyłu. Tutaj mamy logo Alltrack, oczywiście elektryka. Jest skórzana tapicerka, są mocowania Isofix, klimatyzacja jest trójstrefowa, ale też fotele z tyłu nawet są podgrzewane. No, fajnie, fajnie. No jest szklany dach, przesuwany, otwierany i tak dalej, i tak dalej. Tu naprawdę dużo napchali do tego auta. Dobra, fotele elektryczne z pamięcią, nagłośnienie. Okej. O, Virtual Cockpit, dwieście dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów przejechał jak do teraz. No to co? Noga na hamulcu. Wciskamy guziczek. Odpalamy pojazda. A co? O, tu nam się head-up wysuwa. Ha, mój ulubiony komunikat. Ale człowiek jest eko, wtedy auto mniej waży, jak jest mniej paliwa. Światła, wiadomo, są automatyczne. Tutaj mamy, e, lustereczka i szyby. Tempomat ma aktywny. No. Tutaj ten wyświetlacz cyfrowy ma wiele możliwości, można tutaj sobie dużo rzeczy zrobić. Ma lane assist, e, wykrywanie znaków. Jest tutaj ten większy jak na tamte czasy wyświetlacz. Klimatyzacja jest automatyczna, tak jak wspominałem, aż trzystrefowa. Z przodu fotele są podgrzewane, ale także wentylowane. Kierownica też jest, e, podgrzewana. To ma tryby jazdy. To, że jest cztery na cztery, to wspominałem, a jak nie, to jest powtórka.
No taki Passat, taki taki no. Taki taki, biedy nie ma. Co jeszcze mam o, wam o nim rzec? Że dach ma, że to ma, że to ma. Jedyne szczerze, czego nie ma, to elektrycznej klapy. Bo tak to wszystkiego ma, wszystko ma. Choć zaraz się znajdzie ktoś, co powie, że nie ma czegoś takiego, czegoś. O, teraz nie będzie widać, ale na bank ma, ma ambilighty są. Więc jeszcze ma te podświetlenie w listo, listwach, jak jest ciemno. Ale ja nie robię filmów, jak jest ciemno. No, tutaj, że lane assist jest, się świeci na pomarańczowo, że paliwa prawie nie ma, to już wszyscy wiecie. Firma dziadek kropka p l. No i co? I mamy to. Są ledy. Nie ma biedy. Jeden L E D, drugi L E D. No, Passat Alltrack. dwa litry B T D i dwieście czterdzieści koni. Trzymajcie się, hej.